Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Franek, gdzie są Włochy?
Tu.
O, jedziemy naprawić ten temat. Dowiesz się, gdzie są Włochy.
Leki, leki, to leki tu.
Tak, te ręki, jedziemy do busa?
Tak.
Jedziemy do Włoch?
Tak.
Tak mu się spieszy na wakacje.
No,
Już jesteśmy spakowani.
chyba.
Chyba. To się jeszcze okaże. Ech, zapakowane wszystko. Jedzenie, ubrania,
Franek, ja jadę.
przekąski. Ruszamy naszym małym domkiem na kółkach. Papa, domku. Papa. Franek, zrób papa domku. Papa.
Papa.
Przerwa na rzucanie kamieniami. Winietek w Czechach nie można kupić już normalnie. Trzeba drogą elektroniczną. I tutaj udało nam się zachować względny porządek.
Uje.
O nie, kamień w wodzie.
O.
Kamień w wodzie. Co to będzie? O nie, jeszcze jeden.
Uje.
O Jezu, uważaj na wodę.
Nie, nie mama.
Wystarczy kamyczek i kałuża, jest zabawa.
Mama. Tu.
Woda.
Tu. Tu.
Rzucaj do kałuży.
Nie.
No rzuć. Ja mam rzucić? Tak. Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Tak, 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 tak.
Nie. Supełek?
Usuwałam tak.
Supełka zrobić?
Tak.
Supełka?
I się bałam.
Chcesz rozwalić mi supełka?
Tak.
Proszę.
Nie.
Jeszcze raz?
Nie bałam się.
Supełek! Jeszcze raz supełek.
Tak. Tak.
Uwaga, uwaga. Supełek!
<laughs>
Dobra, koniec, jedziemy.
Masz supełko.
Masz.
Pa.
Chyba.
Franek, do kogo dzwonisz?
Babci.
Jesteśmy granicę austriacką. Franek śpi. Zostały nam jeszcze trzy godziny do celu. Mamy zamiar zatrzymać się w miejscowości Salzkammergut. Nie wiem, czy to poprawna wymowa, ale mniej więcej coś w tym stylu.
Oczywiście miejscówka za free.
Zobaczymy, jak tam pójdzie. Dotarliśmy. Pogodę mamy bardzo ładną. Miejscówka też jest super. Parking bardzo duży. Tam stoi bus. Co prawda pod drzewkiem, ale chyba niepotrzebne będzie nam aż tak bardzo dużo prądu.
Pierwszy free camping z toaletkami, z knajpką. Ceny.
Pierwszy Franka, my już nocowaliśmy na dziko.
Ceny w knajpach umiarkowanie, nawet powiedziałbym, że niskie. Bo kiełbaska z bułeczką, nie wiem jak to się nazywa niemiecki ten wurst.
Wursty różne.
No, to cztery euro.
Do zniesienia ceny. Gdzie tam weszliście na samą górę? To nie jest zjeżdżalnia, Franek.
Do góry, na nogach. Ostrożnie.
Franek, uważaj. Powolutku.
Lewej.
Czy ty będziesz zjeżdżał? <laughs> Nie.
Dzień dobry. E, <laughs> dzień pierwszy wyprawy. E, miało być fajnie, przyjemnie, miało być maksymalnie pięćset kilometrów dziennie. Jest dziewięćset pięćdziesiąt. Jesteśmy nad jeziorem Mondsee w Salzkammergut miejscowości. Jedno z najpiękniejszych jezior. Parking darmowy, temperatura plus dwadzieścia pięć, chociaż front atmosferyczny tam z burzą idzie. Mam nadzieję, że będzie dzisiaj spokojna noc. Pozdrawiam wszystkich. Jest ciepło i fajnie.